Sztuka to mój świat. Przestrzeń pełna emocji, opowieści, tajemnic, które czekają, by je odkryć. Nazywam się Izabela Przybył i od zawsze żyję sztuką. Tworzę, uczę o niej i patrzę na świat przez jej pryzmat. Każdy obraz, każda rzeźba, fotografia czy każda kreska to ślad ludzkiej duszy zapisany w czasie. Chcę zabrać Cię w podróż, w której spojrzysz na sztukę być może inaczej. Nie jak na coś odległego i zamkniętego w muzeach, ale jako coś żywego, pulsującego, bliskiego nam wszystkim. Opowiem Ci historie ukryte w barwach, w liniach. Może przez taki pryzmat dostrzeżesz coś więcej. Może i Ty zakochasz się w sztuce, choć trochę, tak jak ja. Zapraszam Cię do mojego świata.
Są architekci, którzy projektują domy. Są też tacy, którzy wznoszą miasta. I jest Gaudi. Człowiek, który nie tylko tworzył budynki, ale on tworzył całe światy. Kiedy patrzymy na jego dzieła, trudno oprzeć się wrażeniu, że osiedlił się w Barcelonie jakiś kosmita z wyobraźnią totalnie nieskrępowaną ziemskimi zasadami. Jego architektura to połączenie przede wszystkim natury, geometrii, jakiejś pięknej duchowości i totalnego szaleństwa. I może przesadzę, ale jeśli istnieje miejsce, gdzie architektura przenika do snów, to właśnie tam, w Barcelonie. Dzisiaj Gaudi to jeden z najbardziej rozpoznawalnych architektów świata. Jest twórcą ikony Barcelony i katalońskiej tożsamości. Ale niestety w jego czasach budził bardzo skrajne emocje. Dla jednych był geniuszem, dla innych był ekscentrykiem, który projektował przedziwne budynki, jakby były jakimiś ożywionymi organizmami. On nie podążał za modą, jego totalnie nie interesowało to, co jest na czasie. On tworzył po swojemu.
Czerpał inspirację i bardzo chciałabym to mocno podkreślić, z natury, ale też z religii. A tak właśnie, z religii, ponieważ uczęszczał jako dziecię do szkoły pijarskiej, która zaszczepiła, jak to sam mówił, miłość do nauki chrześcijańskiej. I czerpał też inspirację bardzo mocno z katalońskich legend. On podkreślał tę tożsamość. Jego życie było hmm, równie niezwykłe, co jego architektura. Było pełne poświęcenia, zdecydowanie eksperymentów, a na końcu, no niestety, bardzo dramatycznego zwrotu akcji. I chciałabym powiedzieć kilka słów, dlaczego Barcelona bez niego byłaby po prostu kolejnym europejskim miastem, a dzięki niemu stała się czymś absolutnie wyjątkowym. Antonio. Antonio Gaudí urodził się dwudziestego piątego czerwca tysiąc osiemset pięćdziesiątego drugiego roku. dziewiętnasty wiek, połowa dziewiętnastego wieku. dziewiętnasty wiek, chcę to podkreślić, to czas totalnych zmian w absolutnie każdej dziedzinie życia. Jeśli poruszycie jakikolwiek temat, jakąkolwiek dziedzinę, to gwarantuję, że w dziewiętnastym wieku nastąpiła rewolucja, nastąpiły zmiany. W sztuce, w architekturze też i to bardzo. Urodził się w miejscowości Reus, ale tutaj, no właśnie, Katalończycy bardzo, tak sobie myślę, uwielbiają takie dyskusje, a mianowicie nie wiadomo do tej pory, trwają spory, czy urodził się w Reus, czy urodził się w pobliskiej wiosce Riudoms. Był najmłodszym z pięciorga dzieci Francesca Gaudí i Antoni Cornet. Był, jego rodzina miała wielowiekową tradycję kotlarstwa. Myślę, że to jest bardzo istotne dla jego dalszych losów, ponieważ to było rzemiosło, które wymagało precyzji i umiejętności nadawania metalowi jakichś fantazyjnych kształtów. I można powiedzieć, że właściwie Gaudí odziedziczył po przodkach zdolność formowania rzeczywistości według jakiejś własnej wizji, tyle że tu, tam zamiast miedzi i cyny używał kamienia i ceramiki. Ale wracając do początków. Dzieciństwo przyszłego wielkiego architekta nie było beztroskie. Był chorowitym dzieckiem, cierpiał na reumatyzm i to miało wpływ na jego nie tylko dzieciństwo.
Jako dziecko, no, zamiast biegać z rówieśnikami, spędzał długie godziny w samotności, obserwując przyrodę, rysując, podglądając rzeczywistość. I to właśnie wtedy zaczęła się jego fascynacja tymi naturalnymi kształtami, krzywiznami muszli, jakąś strukturą liści, jakąś organizacją gniazd ptaków, czy też e, na przykład obserwował, jak pszczoły budują plastry miodu. Nie mógł, wydaje mi się, jeszcze wtedy wiedzieć, że te obserwacje kształtują go tak bardzo, że później będzie to zauważalne w jego bardzo unikalnym podejściu do, do architektury. Kiedy miał szesnaście lat, Gaudi wyjechał do Barcelony, miasta, które wkrótce stało się jego, poetycko powiem, płótnem. Początkowo studiował w Szkole Sztuk Pięknych, później w Wyższej Szkole Architektury. Ale niestety nie był zbyt wzorowym studentem, a na pewno nietypowym, ponieważ jego nie interesowały klasyczne style architektoniczne, ani jakieś matematyczne reguły proporcji. No nie. Zamiast tego lubił eksperymentować. Rysował organiczne formy, szukał zdecydowanie własnej drogi, własnego, własnych środków wyrazu. W tamtych czasach Barcelona przechodziła taką urbanistyczną metamorfozę, a wówczas młody Gaudi obserwował, jak miasto rośnie i się zmienia, a z czasem był jej częścią, tej zmiany właśnie. Jego profesorowie z uczelni byli bardzo podzieleni i jedni widzieli w nim totalnego geniusza, a inni <laughs> widzieli w nim szaleńca. I kiedy w tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym roku ukończył studia, jeden z jego profesorów, tak mówi legenda, wręczając mu podobnież dyplom, miał wątpliwości, czy właśnie promuje geniusza, czy kompletnego szaleńca. Uwaga, będzie spoiler. Tak, geniusza, zdecydowanie geniusza. Ten siedemdziesiąty ósmy rok to też bardzo ważny rok dla Gaudiego, ponieważ jego dwie prace zostały zaprezentowane na wystawie światowej w Paryżu. Czyli, teraz uwaga, to było po pierwsze projekt gabloty sklepu z rękawiczkami, a drugi projekt to był projekt osiedla domków robotników. Dwa różne, bardzo różne. No i się zaczęło. Od tego czasu się zaczęło, zlecenia zaczęły spływać, Gaudi, młody Gaudi zaczął być znany.
I w, jeszcze w tym samym roku Gaudi wygrał los na, na loterii, mogę powiedzieć. Los postawił na jego drodze Eusebiego Güella, czyli zamożnego przemysłowca, który stał się jego najważniejszym mecenasem. I to dzięki właśnie niemu Gaudi mógł realizować swoje najbardziej śmiałe i szalone wizje. To on mu podobno powiedział: rób co chcesz, ja i tak ci zapłacę. No nic fantastyczniejszego. To było najlepsze, co mogło mu się zdarzyć. Mógł realizować swoje wizje. Ich współpraca zresztą zaczęła się od mebli, od projektowania mebli, od niewielkich projektów. Jednak bardzo szybko przeszła na dużo wyższy poziom i to właśnie Güell uwierzył w talent Gaudiego i dał mu wolną rękę. No to jaki był ten styl Gaudiego? Hmm. Jak można ująć Gaudiego w ramy? Jak można ująć go w słowach? Hmm. Ja mam z tym problem. Zresztą nie tylko ja. Na pewno mogę powiedzieć, że Gaudi i matematyczne reguły nie, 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 to absolutnie nie. To tak jakby porównać Picasso i jakieś nudne paszportowe portrety, tak? To kompletnie do siebie nie pasuje. Gaudi od małego wiedział, że linie proste są dla nudziarzy. Wolał kształty jakiejś właśnie muszli, jakieś wijące się pnącza, falujące fale. Nie mógł biegać z tymi swoimi rówieśnikami, ganiać za piłką, więc w zamian po prostu studiował naturę, uczył się tej natury. No i muszę powiedzieć, że wyszło mu to chyba na, na dobre. Jego budynki w związku z tym nie mają prostych linii, bo w przyrodzie nie ma prostych linii. Fasady falują jak jakieś morze, kolumny przypominają drzewa, dachy wyglądają jak łuski smoka. Niemal baśniowy świat. No to jak można nazwać ten styl Gaudiego? To była na pewno jakaś odmiana modernizmu. Łączył nowatorstwo rozwiązań konstrukcyjnych, na przykład stosował łuki paraboliczne, z takim bardzo swoim stylem, tym lekkim, płynnym, wręcz płynącym. On kochał łączyć, on się bawił, bawił strukturą, bawił formą. On łączył elementy gotyku, którego pozbywał zresztą pewnych elementów, na przykład tych bardzo charakterystycznych gotyckich łuków przyporowych zewnętrznych. I, o, i łączył ten, te elementy gotyku z jakąś dziwną, niemal zupełnie żyjącą formą. No więc mógł, możemy w takim razie nazwać jego styl eklektyzmem. I tu myślę, że bardzo dobrze by pasowało nawet. A ja lubię nazwę <laughs> secesja. Secesja, którą zresztą kocham miłością dozgonną, ale jego stylem, jego styl nie można nazwać secesją, to nie wystarczy. Jego styl trzeba nazwać secesją na sterydach.
I tak sobie myślę, że Gaudí by się nie obraził o to. On łączył, on pływał między stylami. Nie lubił klasyfikacji, nie chciał być kojarzony wyłącznie z tym Art Nouveau, z secesją. Tworzył coś znacznie bardziej osobistego. Taką architekturę totalną, organiczną, inspirowaną naturą i geometrią. I co najważniejsze, to jest bardzo charakterystyczne dla Gaudiego, eksperymentował właśnie z formą, strukturą. Na przykład te gotyckie, będę, wrócę jeszcze do gotyku, na przykład te gotyckie łuki, które wyeliminował. No dobrze, ale tak mówiąc w wielkim skrócie, jakoś ten ciężar sklepienia trzeba było przenieść, tak? Więc wypracował sobie nietypowe techniki konstrukcyjne. Robił takie mm, hmm, domowe eksperymenty, manualne eksperymenty. Na przykład miał pokój, w którym zawieszał mnóstwo linek. Chodzi o to, że szukał idealnych kształtów. To była tak zwana metoda modelowania wstecznego. I zamiast tradycyjnych planów budował makiety zawieszone na owych linkach z obciążnikami, a następnie odwracał je do góry nogami, by znaleźć idealne proporcje. Szaleniec czy geniusz? On, moi drodzy, znaczy dla mnie był geniuszem. On był Leonardo da Vinci tamtych czasów. On obliczał w głowie krzywe łańcuchowe, coś, co dzisiaj obliczają skomplikowane programy komputerowe. Uff, no dobrze, ale spokojnie. Tym, co jeszcze go może charakteryzować, to był kolor. Kolor. Dla niego był równie ważny, co forma. Zresztą Hiszpanie kochają kolory, a Gaudí podniósł to do rangi sztuki. W jego budynkach można znaleźć mozaiki z potłuczonej ceramiki. Bardzo migoczące w słońcu fasady, wnętrza pełne gry światła. Światło to było, to było bardzo istotne dla Gaudiego. Był pionierem techniki trencadis, czyli takiego mozaikowego dekorowania powierzchni odłamkami właśnie ceramiki i, i szkła. Dzięki temu te jego budynki wyglądają jak jakieś rzeźby pulsujące kolorem, fakturą, barwą i światłem. Jego każdy detal, nawet klamki, balustrady. A przecież on nie projektował tylko budynków, on projektował na przykład meble do tych zaokrąglonych budynków. Wszystko było dziełem sztuki. On łączył sztukę z funkcjonalnością.
No dobrze, no to jakie były te jego najbardziej, najbardziej rozpoznawalne, charakterystyczne budowle? Na przykład Palau Güell, ekscentryczny pałac pełen ornamentyki i niezwykłych detali. Jeżeli Güell, to również, no oczywiście Park Güell, miejsce, które miało być ekskluzywnym osiedlem willowym, no ale coś tam nie wy-, wypaliło biznesowo i zamiast luksusowej dzielnicy powstał bajkowy park, pełen fantazyjnych budowli, kolorowych mozaik, organicznych kształtów. To tam zresztą można znaleźć słynnego mozaikowego jaszczura, który stał się jednym z symboli Barcelony. Innym takim charakterystycznym miejscem Barcelony to jest Krypta Kolonia Güell. Taka eksperymentalna budowla, która była, można to tak nazwać, takim poligonem doświadczalnym przed budową Sagrady Familii. Kolejny taki charakterystyczny budynek to jest Casa Batlló, Dom Smoka. Budynek, który wygląda jak kościotrup smoka. Jego dach przypomina grzbiet jakiejś legendarnej bestii, a falujące okna, balkoniki wyglądają jak jakieś wyrzeźbione przez wodę. Płynie po prostu cały. Zresztą legenda mówi, że Gaudi inspirował się tu historią świętego Jerzego i smoka, a zresztą święty Jerzy jest przecież patronem Katalonii. Znowu ta Katalonia bardzo mocno podkreślona. Jest również Casa Mila, La Pedrera, czyli jak mówią bar- mieszkańcy Barcelony, kamieniołom. No troszkę coś w tym jest. Zwana zresztą, zwany budynek największą rzeźbą abstrakcyjną, bo rzeczywiście sprawia takie wrażenie. Budynek bez ścian nośnych, z falującą fasadą. On przypomina taką zastygłą falę albo zastygłą lawę, zatrzymane w ruchu morze. No coś niezwykłego, to trzeba zobaczyć. Zastanawiam się w ogóle, jak można opisać to słowami. Tylko się, to trzeba zobaczyć. Może dlatego jest to arcydzieło, wizja, którego wielu no, po prostu nie rozumiało. Oprócz tego, że jest tak bardzo surrealistyczną rzeźbą, to jeszcze obfituje w naprawdę, jak na tamte czasy, innowacyjne rozwiązania. Jest na przykład zbudowany na ramie. Nie ma ścian nośnych, ponieważ Gaudi twierdził, że żeby, mm, chciał, żeby w każdej chwili można go było przemodelować. Ma bardzo unikalny system wentylacji, stąd na przykład te takie śmieszne, dziwne, powykręcane kominy. To wszystko Gaudi sam projektował. Albo też ma na przykład parking podziemny. No i ten najważniejszy budynek, ta, ten, ten symbol Barcelony, to co symbol Katalonii, to co bardzo go charakteryzuje i, i z, z czym się kojarzy. Największe osiągnięcie Antonio Gaudiego, czyli wspaniała Sagrada Familia.
W założeniu sama konstrukcja budowli miała przypominać jeden wielki organizm. Tak sobie Gaudí to wymyślił i myślę, że mu się to udało. Sagrada Familia, dzieło życia, które niestety buduje się dłużej niż trwała budowa piramid, <laughs> ponieważ zaczęta budowa była w tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim roku, a Gaudí poświęcił jej ostatnie swoje piętnaście lat życia. Zresztą twierdził, że buduje dla Boga, więc się nie spieszy, mój klient ma czas, podobno już tak mówił. No niestety Gaudí tego czasu nie miał. Jego wizja była tak ambitna, że no nadal niestety jest owa misja w budowie, ale podobno, podobno ma być ukończona, uwaga, w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, na stulecie śmierci Gaudiego. No zobaczymy. Chociaż znając tempo tej budowy, kto wie, może doczekają tego nasze wnuki. To jest żywy organizm. Jego nie można, tej budowli nie można obejrzeć. Ją trzeba pochłaniać. Tam jest wszystko. Tam są przedziwne stwory, są przedziwne postaci. Jest również astronauta. Jest również, jak będziecie, to poszukajcie. Ten budynek żyje. Żyje światłem, żyje materią, żyje, żyje strukturą. No czy Gaudí nie był dziwakiem? No był trochę. Na pewno to postać, której nie da się zaszufladkować. W ostatnich latach swojego życia chodził w starym płaszczu, jadł tylko chleb i żył jak pustelnik. Stał się bardziej ascetyczny, poświęcił wszystko pracy nad Sagradą Familią. I to podobno, znowu powiem jak mówi legenda, i to podobno też doprowadziło do tragedii. W tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku został potrącony przez tramwaj i no właśnie podobno był tak zapatrzony w swoje notatki, w swoje obliczenia, że nie zauważył nadjeżdżającego jedynego tramwaju w Barcelonie. Ze względu niestety na swój wygląd, takiego no trochę obdartusa, uznano go za bezdomnego i trafił do szpitala dla ubogich. Dopiero po kilku dniach rozpoznano w nim Gaudiego, ale niestety było za późno. I zmarł dziesiątego czerwca tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku. Dziś Barcelona bez Gaudiego byłaby, tak sobie myślę, nie do pomyślenia. Jego budowle przyciągają miliony turystów co roku, a jego styl inspiruje i mam nadzieję, że będzie dalej inspirował kolejne pokolenia.
No i pytanie właśnie, czy był tym geniuszem, szaleńcem, czy może po prostu wizjoner, wizjonerem wyprzedzającym epokę o całe stulecia? A może tym wszystkim naraz? Jego mam wrażenie, że się kocha albo nie rozumie. Dla jednych wizjoner, który stworzył Barcelonę dla, na nowo, dla innych ekscentryk, który projektował jak w jakimś narkotycznym transie. Ale jedno jest pewne, był kimś wyjątkowym. Gaudi nie tylko zaprojektował budynki, on stworzył magię zaklętą w kamieniu. Dziś jego budynki to symbole Barcelony, wpisane zresztą na listę UNESCO, odwiedzane przez miliony turystów. A sam Gaudi no, stał się legendą, nie tylko architektury, ale i wyobraźni. Więc jeśli będziesz w Barcelonie, nie zapomnij spojrzeć na miasto jego oczami. Oczami człowieka, który chciał, żeby architektura była jak natura. Żywa, barwna i nieprzewidywalna.